Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku drugiego sezonu. A to dlatego, że pierwszy sezon zakończył się wraz ze śmiercią Frankiego. Teraz jest Kevin. Kevin był policjantem, no i ma dużo pozytywnych cech z racji tego, że był policjantem. No i ma dużo siły i kondycji, to jest istotne przy walce z zombiakami. No ale jest nałogowym palaczem, więc trzeba zapewnić mu fajki, bo szybko popada, wiadomo, nie? Jak to nałogowy palacz. I dosłownie z tego domu przeszedłem do tego domu, a patrzę, a tutaj jest jakaś grupa, nie? To sobie take miska gulaszu from... <laughs> Także Tomas jest już z nami, aczkolwiek jeszcze z Lewisem muszę porozmawiać. Gdzie ten Lewis poszedł? Czekaj. Kurwica. Whatever you say. Chodź tu, Lewis. Give order, follow. Dobra, mamy dwóch. Może weteran Michel. Okej. <clears throat> No to mamy całą grupę, co nie? Gdzie ty idziesz? Powiedz ty mi. To jest jakiś wojskowy. Ty.
Ty, to jest jakiś... Pokaż tego Michelle. Wiew info. Oho, kurde! Siła, ciche schodzenie. To jest wojskowy, dosłownie. Śrubokręt, karabinek M... Co? On ma karabinek? Dobra, Michelle. Zróbmy tak. Jako że Michelle naprawdę dobrze walczy, to niech nas ochrania? Guard to jest to, że nas będzie ochraniać? Ciort wie. Nie wiem. No nie ma kluczyków. Są kluczyki, tylko jest inny problem. O kurwa. Zombiaki włączyły alarm. Ty, a ten Michel... Aha, bo on tutaj ochrania, tak? Okej, no to nie, no to... To nie, no to... Bo te opcje wszystkie, te rozkazy są dobre, jak już masz bazę, na przykład możemy kazać mu farmę zrobić, na przykład, żeby wycinał drzewa i tak dalej, i tak dalej, co nie? No ale do tej bazy to jeszcze daleka. Ja nie sądzę, żeby tutaj ta trójka przeżyła do tego momentu, tak szczerze. I nie wiadomo, czy my przeży... O kurwa. Help. O kurwa. No. Player, invite to group. No thanks. Okej, nie to nie. Idziemy, panowie. Nie wiem dokąd, nie wiem co, jak. Jest poranek. Strasznie mało bije. Czujemy lekki ból, niepokój. Strasznie... Okej, tam kolejne zombiaki. Przydałaby się... No, ten alarm gdzieś na dole chyba. Przydałaby się jakaś fura, tak serio. Okej, mamy towarzystwo.
Ja pierdolę. No, powiem szczerze, imo grubo jest, co nie? Powiem tak, ja bym się przedzierał przez... Aha, to jest jakaś... Security guard? Get out. O cholera, ty. Ja boję się, że on mnie zabije, bo to jest... Kurwa, Tomas. A co zresztą się stało? Ale useless jest ten Tomas. O fuck. Co do chuja. O kurwa. Powiem tak, spieprzam. O cholera, Tomasa zagryźli. Czego on tu ochronił? Jakiś... O kurwa, skrzynka z narzędziami. Powiem tak. O ja pierdolę. Ej. Jest jakaś woda? Nie ma. Myślę, że te drzwi są w stanie coś nam wytrzymać. O kurwa. O kurwa, ktoś strzela, to chyba ten... Ja pierdolę. Tylko Michelle przetrwała. Ale powiem szczerze, że... No strasznie trzeba zaraz stąd spieprzać. Jestem głodny, ale to nie jest problem dla nas. Mamy jedzenie. Czekaj, weteran Michelle. Offer food. Dobra, dajemy jej jedzenie.
Musimy stąd spieprzać, tak, tak szczerze. To był jakiś warsztat. Ale ten chłop to strzelał, ten ochroniarz. Bo tak jak mówiłem chyba tam w pierwszym odcinku, że są właśnie też NPC, tak, że czym dalej w las, jakby kolejne dni tej apokalipsy, no to będziemy spotykać tych wrogo nastawionych ludzi, a nawet całe grupy wrogo nastawionych. Ja pierdolę, co tam się dzieje? O, o. No niestety, dwóch idzie tutaj. Michelle, jesteś gotowa? Michelle to nie jest Thomas, co nie? Jezus. O fuck, Michelle. Jest lipa, powiem ci. Straszna. O kurwa. Mamy szyję ranną. O kurwa, Michelle nie żyje chyba. Ja nie jestem w stanie jej pomóc. Jest ich za dużo. Dobra, zablokowała się. Ja pierdolę. Ten ochroniarz żyje, on strzela do nich. Czekaj, Michelle, idę ci pomóc. O kurwa, Michelle! Ja pierdolę. Straciliśmy Michelle. No i nie wiadomo, jak długo Kevin przeżyje, tak szczerze. Czas pieprzać z miast. Naprawdę miasta są srogie, dosłownie są srogie te miasta. Ja pierdolę. Nie, to jest pułapka. Srogo jest, naprawdę jest srogo. Muszę przejąć jakiś jeden, pojedynczy domek, naprawdę. Tu ktoś żyje. Pomóc jej? Kurwa.
A, to ta, co nie chce, okej. Ja pierdolę, szkoda mi najbardziej tej wojowniczki, nie? Michelle. Musimy odpocząć, zobaczcie, zadyszka. Louis? Ty. Przeżył Louis. Powiem szczerze. Zasuń zasłonę. Szczerze, musimy przetrwać tutaj noc. Mnie to nie obchodzi. Jest głodny, a zaraz damy mu jedzenie. Offer food. Want some food? Okej. Kurwa mać. Mamy jednego tutaj. Ja muszę go zabić, bo rozjebie mi okno. Musimy przetrwać tu noc, serio. Wszystko pozasłaniane? No niestety tutaj nie ma zasłonki. Gorąco nam jest. No tak szczerze, ta bluza jest useless trochę. Dlatego, że jest gorąco i tak dalej, i tak dalej. Ja z tej bluzy robię dosłownie podrzyj ubranie. Okej. Wydaje mi się, że napełnimy butelkę z wodą. Wyczyścimy siebie przede wszystkim, umyjemy się. No to przetrwał. Jakimś cudem Louis przetrwał. No szkoda Michelle, bo naprawdę była wojowniczką. Szkoda, naprawdę szkoda Michelle. No serio. I miała dobre staty i w ogóle fajnie wyglądała i tak dalej. Nie wiadomo, co z tym ochroniarzem. Podejrzewam, że zginie też, jak skończy się tylko amunicja. No cóż, w miastach jest strasznie ciężko jest w miastach, serio. Jest strasznie kurwa ciężko w miastach przeżyć. Myślę, że naprawdę trzeba by było gdzieś osiedlić się poza miastem, znaleźć auto w tym mieście i spieprzać stąd. Zabrać kogokolwiek tylko spotkamy I spieprzać stąd. Spróbować coś gdzieś, nie wiem, przeżyć. Założyć bazę jakąś i tak dalej, bo wtedy ci nasi kompanii naprawdę będą pożyteczni, nie? To naprawdę się sprawdzi wtedy. O Jezu, powiem szczerze, że te żarcie nam się przyda nawet, żeby wykarmić. Nie tylko siebie w tym momencie. Co prawda oni też potrafią lutować i tak dalej, ale wiadomo. Otworzymy sobie jedną puszkę i zjemy. Zjemy, napijemy się. No najgorzej, może zegarek tu jest? Jest zegarek, okej. Włożymy zegarek. No jest trzecia rano, to no, trzeba iść spać jak chuj. Napijemy się wody jeszcze. No i tylko spać, serio. A jak zdrowie? No właśnie, brudne bandaże. Może wypadałoby jeszcze tutaj tym się zająć. Kurwa, to jest infekcja. Może być ciężko bez lekarstw. No to ciężki start Kevina. Bardzo ciężki. Ciężki. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Która to jest minuta filmu? 14. No to spoko, jeszcze może jakieś 5-6 minutek pociągnąć tego. Okej. HP wzrasta, jest spoko, nie powinniśmy umrzeć. Doskwiera ci zbyt dokuczliwy ból, by zasnąć. O kurwa. No to nie zaśniemy. Szczerze? Musimy znaleźć jakieś auto. Louis. Follow me. Tylko tak, z tego co kojarzę, ona żyje jeszcze, czaisz? Za dużo zombie jest, serio. Nie wiem, a jakby gdzieś... Kurwa macie jest... Młotek. Weź jeden. O fucking shit. No wpadaj, wpadaj. Smutek, znajdź poprawę. Okej, telewizor by się przydał. Szczerze, ja wychodzę tędy. Tylko w tym domu nie było telewizora, co nie? Może by było w tym? Czy to jest...
No nie ma w tym to. Dobra, okej. Strasznie kurwa ciężko przetrwać. Naprawdę. Wiążę koniec z końcem, żeby to przeżyć. Ona jeszcze żyje. Spoko. Tu jest telewizja. Tu w ogóle drzwi są wyważone, więc działo się najwidoczniej. Działo się grubo tutaj. Stawianie pułapek, spoko, weźmiemy sobie tą książeczkę. Ogólnie nam dalej jest gorąco i tak dalej. Tu w ogóle wyważone drzwi. No to nie jest bezpieczne, nie jest to bezpieczne miejsce, żeby sobie oglądać po prostu telewizor dla nudy. Ale no spróbujemy. Spróbujemy. Opcje urządzenia. Ty, ale mniejsza ta. Włącz kanał. Nie leci nic. Nie wiem, jakikolwiek kanał, żeby zbić. O, smutek, dobra. Jest okej, wesoła melodia. Pada stres. Pada gorąco. No okej, tylko no ten psychiczny wrak na krawędzi załamania. No jest ciężko, o, stres i smutek, zajebiście. Ale dalej mamy za duży ból. Na ten ból niestety lekarstw nie znajdziemy tak łatwo, gdyż jest za dużo tych zombie. Ja bym naprawdę chciał auto znaleźć. Nie wiem, co się stało z Louisem. Czy on tam kurwa został? Ten Louis ogólnie wcześniej też jakoś tak zostawił nas na jakiś czas. Nagle się spotkaliśmy tutaj. Okej, nuda zbita, stres też. Niech to leci sobie w tle. Ja sobie od razu przelutuję tą chatę. Kurwa, żeby tu jakieś lekarstwa były, ale niestety. Prześcieradło to jest w sumie nawet dobra opcja, żeby wziąć. Tak na przyszłość nawet. Bo nawet można to podrzeć na bandaże, a też założyć na okna. Lekki ból, no kurczę, powiem szczerze, że podrzyjmy te wszystkie ubrania, serio.
Jakieś errory wywalają, ale to chyba... To chyba ten... Jakiś tam mod może. O Jezu, tu jest jakaś fura. O Boże, ile zombie jest. Kurwa, ja bym chciał się dostać do tej fury. I przeszkadza mi w tym tylko ten zombiak. Zobaczcie, co tu się działo na tym parkingu. Dobrze kojarzycie ten... O kurwa. Szczerze, ja go tu wpuszczę. Okej, nie wpuszczę go. Ono rozbije szybę, narobi hałasu, co nie? Kurwa, chyba że dostanę się do tego budynku inną drogą. O kurwa. Okej. Zasuń zasłony. O kurwa. Okej, myślę, że tutaj... Może coś tutaj znajdziemy? Kurwa mać. Nie mogę. Ja pierdolę ps. Wyszedł stąd, okej. No to może i lepiej. W takim układzie to może to i lepiej, serio. Tutaj też zasłonimy sobie szybko, bo nawet coś idzie na zewnątrz. Okej. Jest clear? Niestety jeszcze nie. Jeszcze te okna. Kurwa. I narobiłem chyba hałasu. Po tym szybie chodząc. To jest jakieś rzeczy. Może jakieś lekarstwa uda mi się znaleźć. Mega by się przydały. Marmolada, kremik, orzechowy, chlebek. No niespecjalnie tu nie znajdę leków, kurwa mać. Czajniki. Tego typu sprawy. Świeżo przygotowane steki. Otwierać puszka. No puszek mamy już sporo, tak szczerze, ale dobra. No i podejmujemy się tej akcji. Sprawdzenia tego pojazdu. Oj, nie wygląda mi na sprawny. Jeżeli mam być szczery z wami, to nie wygląda mi na sprawny. Powiesz, że są kluczyki. Nie ma kluczyków. Ja pierdolę. No to powiem tak.
Ale na spokojnie, nie ma co panikować. Wyjdziemy sobie totalnie tyłem. Ale to już w następnym materiale. Na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami. No i cóż, Kevin przeżył jeden odcinek. Jest ok. To dobry początek. Zobaczymy, jak długo. Na razie, cześć. <laughs>